Witam. No i sezon dwa tysiące dwudziesty. Czas start, przynajmniej, przynajmniej u mnie. Zacząłem od e, powiększenia e, prostej cieplarni tej za, e, z tego foliaka za parę groszy. Ten kawałek mam taki dość długi i dokupiony jeszcze jeden. Połączony jeden z drugim, ponieważ ogranicza mi trochę miejsce. Ilość miejsca. Ale dobrze to to według mnie wymyślone jest. Tak to może powiedzieć, że to taki prawie że dwupokojowe mieszkanie się zrobiło. Jednego do drugiego. Tutaj będzie papryka. Papryka prawdopodobnie, albo pomidory, no jeszcze tam się okaże. Tu już zasiana rzodkiewka. Pierwszy rzut. Jeszcze nie widać, żeby wschodziła, ale tam rozgrzebywałem ziemię, tam już widać, że coś się już zaczyna dziać. Jak tylko będzie cieplej, to się już powinno niedługo pokazać. Teraz naprawdę ma tutaj już sporo, sporo na długość. Zobaczymy, jak to to pójdzie w tym roku. Oprócz szklarni już także pierwsze, pierwsze nasadzenia. Zacząłem od czosnku. No może się sieje naj, sadzi się najwcześniej. Już tutaj posadzony ładnie, pięknie, już się zielenią pasy. Ja sadzę w takich przekładkach, ponieważ tutaj, ponieważ no, nie, w zeszłym roku urodził mi się potomek i nie bardzo tutaj było czasu się zajmować plewieniem, a to okazała się nawet, nawet fajna metoda. Równie skuteczna jak położenie agrotkaniny czy agrowłókniny, tylko z tym, z tym wyjątkiem, że można to do, pod koniec sezonu zaorać. Yy, tylko tak. Te przekładki są głównie potrzebne do czasu, aż będzie trawa. Yy, trawa z koszenia, z koszenia i potem to, to będzie przysypywane, a i powoli będą, będą przekładki gnić i gnić. Do jesieni to, to mało co z nich zostanie. Tego tak sobie tu wymyśliłem. Też dalej widać czosnek już posadzony. Obok jeszcze czosnek słoniowy. Też tutaj po jednym, po tego. Parę sztuk, no tak to mniej więcej wygląda. Taki kawałek. Od czegoś już trzeba zacząć. A za parę, za dzień, dwa, jak będę miał czas, to dalej będziemy sadzić bober. I tak dalej, aż tam do końca tej powierzchni. Tak to jak coś, ja już zacząłem. Nie wiem jak wy. Pozdrawiam.